Chyba jo. Bardzo długa kolejka, trzeba przyjechać z rana. Pokaż kolejkę.
Pokazujemy kolejkę. Duża kolejka.
Duża, duża. Stoimy jakieś 20 minut.
Się wszędzie stoi w kolejkach.
Jest dużo turystów, ale nie białych.
My też.
Jedziemy. Możesz tu tył nagrywać też.
哦，有風嘅，我下低度吹上嚟。
Jak?
呢個泳池喎。
Po około 25 minutach jazdy kolejką wysiadamy i trafiamy do zupełnie innego świata. To Ngong Ping, miasteczko, które wygląda trochę jak sceneria z filmu i w pewnym sensie właśnie tak jest. Zbudowano je specjalnie dla turystów, żeby stworzyć spokojną przestrzeń przejściową między nowoczesnym Hongkongiem a duchową stroną wyspy Lantau. Mimo że wygląda jak tradycyjna chińska wioska, to w rzeczywistości jest całkiem nowa. Powstała w 2005 roku razem z uruchomieniem kolejki Ngong Ping 360. Ale nie daj się zwieść, miejsce ma klimat. Stylizowane uliczki, sklepy, kadzidła w powietrzu, świątynie w tle, wszystko po to, żeby przygotować się na spotkanie z Wielkim Buddą. Tu wszystko dzieje się wolniej. Można zatrzymać się na herbatę, kupić pamiątki albo po prostu chwilę posiedzieć i poczuć tę dziwną mieszankę spokoju i lekkiego kiczu. Miasteczka już tylko kilka minut pieszo i jesteśmy u podnóża schodów prowadzących do Tian Tan Buddha.
Jest ciężko.
No. Nie byliśmy na to przygotowani.
Nie byliśmy.
Wielki Budda, którego zaraz zobaczymy, to nie tylko atrakcja turystyczna, to symbol duchowości, spokoju i harmonii. Został zbudowany stosunkowo niedawno, bo dopiero w 1993 roku. Powstawał przez prawie 12 lat. Miejsce nieprzypadkowe. Szczyt góry Ngong Ping na wyspie Lantau, otoczony przez przyrodę i klasztor Po Lin. Posąg ma aż 34 metry wysokości i waży ponad 250 ton. Cały odlany jest z brązu, a jego twarz patrzy w stronę Chin jako znak pokoju i błogosławieństwa dla całego narodu. Budda siedzi w pozycji lotosu, z prawą ręką uniesioną w geście ochrony i pokoju. Lewa ręka skierowana ku dołowi symbolizuje hojność i spełnianie próśb. Wokół niego 6 posągów ofiarujących bóstw, które przynoszą mu dary.
Kadzidła, kwiaty, lampki to symbole wartości buddyzmu, moralności, cierpliwości, mądrości i współczucia. Tylko rzeźba to zaproszenie do zatrzymania się. Choć zbudowany z metalu, wielki Budda przyciąga jak magnes, bo przypomina o tym, że w świecie pełnym hałasu czasami największą siłą jest cisza.
Jesteśmy na Buddę na wyspie Lantau, ale to jest wszystko trochę mniej respektful.
Mniej respekt?
Bo tutaj nie musisz zakrywać sobie do kolan w porównaniu do tego, co dzieje się w świątyniach buddyjskich.
A no. Mhm.
Nie?
Nie musisz, no.
No to tak, jakby ktoś chciał wiedzieć. To nie trzeba. Halo? Witam Was serdecznie przy najpiękniejszym widoku w Hongkongu. Ja nie umiem być youtuberem.
Umiesz, dobrze ci idzie.
My chyba płyniemy.
Chyba jo, no.
Trochę sypie jednak. Jest szansa, że widzimy to ostatni raz w życiu.